Dzień dobry Państwu, witam w 54. odcinku serii o przedmiotach i rzeczach codziennego użytkowania. Dzisiaj przedstawiam Państwu mikrofony w kablu i słuchawki. Razem i osobno. Zależy, jak tam był zestaw. No i pierwszy model to jest słuchawek, no bez nazwy, tak zwanych no name, z takim wtykiem mini jack do wszystkich urządzeń, jakie można podpiąć. To drugie też no name, chociaż to takie radyjko jakieś, bo widać tutaj kolorowe takie prawa, lewa oznaczenia słuchawek. Trzecie to już są, widać, firmowe Sony. O. I tu model pojawia się MDR E60B. Takie słuchawki. I tutaj następne to już widać Nokia z mikrofonem. Model 102 VH albo HS-125. Nie wiem, które to oznaczenie jest prawidłowe. Takie słuchawki z dłuższym właśnie tym jackiem, bo mikrofon się połącza. Tu już mamy same słuchawki, mikrofony, do których się podłącza słuchawki. O, tu jest wejście Walkman i to jest Sony Ericsson, a to do telefonu. Następne też są kabelek z mikrofonem. Nie ma firmy. Wtyk do telefonu też, tylko nie wiem jakiego. Tu już jest komplet Sony, słuchawki z mikrofonem, Sony Ericsson. Też modelu nie mam. Tu się po prostu podłącza. Słuchawki są, mikrofon jest tu przełączany. Tutaj już są jakieś Sony Bass Reflex. Odczepiany mikrofon Sony Ericsson. Tu się odczepia.
Słuchawki można słuchać przez nie tak jak tu pozostałych, a przez mikrofon do telefonu można podłączyć na taką wtyczkę. Tu mamy z kolei takie słuchawki Coby jakiegoś sprzętu typu radyjko, nie wiem. Tu już kolejne Thomsony HED 230, takie na pałąku składane. To jest Walkman, Discman. I kolejne takie fajne w pudełku jak od kasety. Zwinięte. Można otworzyć je. Oj, trochę ta gąbka się już, nie będę ich rozwijał. Po prostu się tu tak rozkładają. Podobnie jak to obok. Pałąk jest taki rozsuwany na boki. Fajnie się na boki składa. I rozkłada tu i na uszy. Także takie dzisiaj słuchawki, mikrofon, albo słuchawki z mikrofonem, albo osobno. No i serdecznie zapraszam do subskrybowania, do komentowania, do kciuków w górę lub w dół. Co Państwo sądzą na taki temat? Jakie macie Państwo tam swoje środki do słuchania, typu słuchawki. Teraz wiadomo, Bluetooth jest bezprzewodowe. No a to są takie tradycyjne z tych starszych modeli. I proszę pamiętać, że zawsze u mnie coś nowego, ale z tych starych rzeczy. Także dziękuję za uwagę. Zapraszam do oglądania wcześniejszych odcinków, jak ktoś nie widział. Następnych, jakie się ukażą. No i tego, co teraz dzisiaj jest na ekranach Państwa. No to wszystko na dzisiaj. Do usłyszenia. Do zobaczenia.